Siemaneczko, drodzy widzowie, dzisiaj będziemy grać FIFA Mobile. Niedawno zacząłem grać w nią. No. W sumie jak niedawno wyszła, no to chyba każdy wie, że niedawno, no to... O, właśnie tutaj mamy paczkę za przegrany mecz, bo sami, no, <laughs> dobrzy rywale. Więc no, to jest mój składzik. Nazwa wiem, nazwa jak nazwa. I to się gra. <laughs> Więc szukamy oponencika. Gramy meczyka. Gramy przeciwko Ruskowi. <laughs> Bardzo ciekawy meczek. Jak to powiedział PRKD, ruscy hakerzy, więc... Burger. Pewnie to przegram. I no. Ono. Gol. Gol. Brat ogląda Fireouta na serio.
Ekipa.
Kurde.
Droga maleńka święta
Ale ja nie umiem strzelać. Jest! Bramka.
wyrusza w dal.
Za chwilę wam pokażę mój skład po tym meczu. Zobaczycie i ocenicie mój skład w komentarzu na dole.
I łapeczkę w dół.
Więc słychać się. Pulisic, gol.
Ja cię poznam.
Łamienia Minezo. Ja. I gol ostatniej sekundy. Jeszcze remis. Pierwszy mecz na YouTubie nagrany z FIFA, już remis.
O, i teraz pokażę wam mój skład. To taki mój skład się prezentuje, no wiem, że nie za dobry jest, no ale... Co, można overall podwyższyć? Czy się nie da chyba. Ja nie chcę walta na tym. Level DK. No, więc teraz gramy, no drugi mecz zagramy, teraz zagramy w... No, co ja klikam?
Tak na kraju stanąć.
Gramy przeciwko FCB, nie wiem, czy to jest jakiś... Teoretycznie skład jest słabszy, ale na napadzie jest lepszy, więc pewnie mu z początkowej takiej paczki mu wydropiło... Sergio Aguero, no to wiadomo, że jakiś napastnik. Ale w sumie Sergio Aguero już nie gra, więc no trochę <laughs> Sadka. No. No kurde, no, Mareczku. Co? Aha. Co się stało? Gościa wywaliło z gry, albo mój internet coś jest nie halo, nie wiem. Dobra. Co jest z tym do jasnej? To się mogę w nic zagrać. Dobra. No to zagram jeszcze jeden ten mecz, no jeżeli tamtego nie chcę. On gra Chelsea, no więc ja gram... No po prostu jestem fanem Lecha Poznań, dlatego gram. Już 5 minut ten trwa ten odcinek. Na razie www jeszcze nie będę nagrywał z Brawl Starsa na tym kanale. Brawl Stars mi się znudził. No i pierwsza bramka będzie łatwo, coś tak myślę. No nie wiem, czy tak łatwo, ale...
Sobie zagram w Shadow Wife.
Muszę graj. Sport. Cynyk.
Gdzie?
Ale bramka.
No nie tak szybko. No jeżeli... No musisz wyjść. Dobra, bo... O kurde, no ja nie umiem wykonywać tych rzutów wolnych.
No. Si.
Łoma.
Si. Nie, A, Pryk. I, B, Boss, G, G, G.
Ale brama. I Sports.
Co się stało? G, G, G.
O, ale siadło. Będzie remis?
O, oczywiście Nie, nie będzie remisu.
No.
Ej, serco kliknąć. Matko się wolina do Kampola i potrzeba. Nie wyruszam dal, nie wyruszam dal. Nie do bola, nie wyszło trzeba, bo nie tam nie ma nic. Ruszam dal, do i balkola, nie to trzeba, do i gola.
Wygraliśmy. Dobra, to drodzy widzowie. Na razie.
Pięć. Pa, pa.
Pa.